Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Bonjour tout le monde, je vous présente Citroën C4, czyli, moi drodzy, podejście do samochodu kompaktowego od Francuzów. Francuzi, podobnie jak to Niemcy czy Japończycy, od lat produkują samochody właśnie kompaktowe z segmentu C, tak zwanego segmentu Golfa. Ale w tym przypadku mówią nie, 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 pójdziemy za modą i troszkę pod prąd. O ile wszyscy jeszcze wciąż robią kompakty, tyle właśnie Francuzi, na przykład C3 Crossem oraz C5X-em, pokazują, że zróbmy samochód, który jest i crossoverem, i limuzyną, i jeszcze limuzyną coupe, a trochę kombi. O tyle właśnie nowa C4 jest czystym kompaktem crossoverowym, bądź crossoverem kompaktowym, kto jak woli. Samochód w tym przypadku z silnikiem benzynowym, dokładnie w tym teście będzie mniej o stylistyce oraz o wnętrzu i bagażniku, bo to Wam pokazywałem wszystko tutaj w teście z C4 z silnikiem diesla. A w tym przypadku zobaczymy, jak jeździ C4 z silnikiem benzynowym i z przekładnią manualną. Zapraszam.
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
Sprawdźmy pod maską C4 w tym jakże ciekawym złoto-brązowym kolorze. No i pod maskę właśnie zagościł w sumie to już znany silnik z całego koncernu Stellantis, czyli silnik, gdzie ty masz ten dzyndzel? Silnik 1.2 PureTech, który jest oczywiście silnikiem trzycylindrowym, rzędowym z turbosprężarką. W tym przypadku generuje on moc 130 koni mechanicznych oraz 230 Nm. To wszystko napędza nam przednie koła dzięki przekładni manualnej sześciobiegowej. Mały silnik, ale mocy już nie mało, a samochód także wielki nie jest. Powinno być ekonomicznie i w miarę dynamicznie, ale o tym za chwilkę podczas jazdy.
Jazda testowa.
Zaczynamy test Citroena C4. C4, a nie C4 Aircross bądź Cactus. Po prostu C4 w tej chwili jest wszystkim w jednym nadwoziu. Samochód ma trochę wyższy prześwit, na przykład właśnie na łąkę. Dokładnie wynosi on 156 mm, czyli wystarczająco w zupełności właśnie do przejazdu przez bardzo, ale to bardzo delikatne bezdroża, bo napęd trafia tylko na przednie koła. Natomiast sam samochód jest bardzo uniwersalny, ma to, co mają samochody francuskie, czyli... Nie, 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 nie. Jest bezawaryjny. Moi drodzy, oczywiście zawieszenie. Jest ono stereotypowo francuskie, jest bardzo miękkie i bardzo komfortowe, co się sprawdza w szczególności w mieście na asfalcie, a także właśnie na jakichś tam delikatnych tutaj łąkach, tudzież leśnych duktach. Samochód po prostu uwielbia nawierzchnie nierówne i Wam to po prostu bardzo uprzyjemnia i stara się Was izolować od nawierzchni. Nie działa zawieszenie aż tak perfekcyjnie jak chociażby w C5 Aircross bądź w C5X. Tam już było, uważam, doskonale, jak na zawieszenie, które jeszcze nie jest pneumatyczne. Natomiast tutaj po prostu jest bardzo komfortowo i samochód tak przyjemnie i w miarę przewidywalnie buja się na nierównościach. Byłem C4 już kilka razy bardzo ciekawy i również tym samym razem jestem jej także ciekawy. Samochód w tym przypadku z silnikiem benzynowym. Wcześniej miałem dwa razy diesla, a teraz czas na benzynę. Oczywiście w dieslu było bardzo oszczędnie. Ale moi drodzy, zaczniemy celowo w tym teście właśnie od silnika. W tym przypadku pod maską tak jest silnik 1.2 PureTech. Jednostka owiana już wielką sławą i oczywiście historią i stereotypami jako jednostka awaryjna po pewnym czasie. W tym przypadku tak, ten silnik ma wciąż pasek rozrządu w kąpieli olejowej, ale jednak już jest to silnik udoskonalony i nie ma już w nim tyle awarii, ile było w tych wcześniejszych generacjach właśnie tej jednostki napędowej. Już tam jest widocznych kilka zmian konstrukcyjnych. Sama jednostka napędowa to oczywiście trzy cylindry, które słyszymy w tym wyższym zakresie obrotów, natomiast elastyczności tomu nie brakuje w ogóle. Wcześniej miałem w C4 dwa razy silnik diesla, a teraz właśnie silnik benzynowy i to jeszcze z manualem. I z tym silnikiem jest bardzo podobnie jak chociażby z silnikiem 1.0 TSI. Silnik 1.0 TSI uwielbia manuala. Z automatem radzi sobie, ale już nie jest zbyt ekonomicznie. Podobnie jest w tym przypadku. Ten silnik w tym nadwoziu również uwielbia przekładnię manualną. Z tą przekładnią jest to bardzo oszczędna i elastyczna jednostka napędowa. Z automatem owszem jest wygodniej, ale już mniej ekonomicznie. Ekonomicznie już śpieszę z wynikami. Spalanie, moi drodzy, na autostradzie, ale podkreślam, do 120. Strzelajcie. 5,5 litra, tyle dokładnie paliła mi C4, podkreślam tą prędkość. Przy 140 w okolicach szóstki. Natomiast spalanie na krajówce bez problemu do 90 poniżej 6 litrów. Spalanie w mieście. Przy mocnych korkach, przy wyłączonym start-stopie, przy załączonej klimatyzacji samochód spala w okolicach 7,5 litra do 8 litrów benzyny na 100 km. Przy płynnym ruchu, na przykład wieczorem po mieście, samochód spala w okolicach 6,5. To są, uważam, bardzo fajne wyniki, jak na samochód mniej więcej właśnie o tej mocy tych 130 koni mechanicznych do setki niewiele ponad 8,5 sekundy. Więc jest to samochód, uważam, w miarę dynamiczny, ale przede wszystkim sami zobaczcie, bardzo elastyczny. Drugi bieg, Patrzcie, jak bardzo fajnie reaguje na pedał gazu i jak się przy okazji kołysze przy każdym odjęciu pedału sprzęgła. No samochód jest bardzo komfortowy. Śpiący policjant, patrzcie, pyk. Następny i następny i następny, a samochód bierze idealnie między koła i tylko jest delikatne. O. I już. Jest to bardzo komfortowy samochód. Jeżeli chodzi o samą widoczność i oczywiście o wyciszenie, w szczególności w trasie. Widoczność, wbrew pozorom, pomimo takiej tej dosyć podzielonej i dziwnej tej tylnej szyby, z tym właśnie spoilerem po środku, widoczność jest całkiem niezła. Macie spore lusterka boczne z asystentem martwej strefy, a także spore powierzchnie przeszklone. Jest dosyć duży słupek B, więc jak macie kiepsko ustawionego waszego pasażera przy słupku B, to w szczególności na skrzyżowaniu ta widoczność w prawą stronę potrafi być troszkę ograniczona. A widoczność na tylną szybę jest naprawdę bardzo dobra, jak na to, że w aucie jest trochę przekombinowana ta tylna szyba właśnie z tym spoilerem pomiędzy. Jeżeli chodzi o wyciszenie, czy to w trasie, czy w mieście, zawieszenie w mieście działa bezszelestnie, bez żadnych tam jakichś dobić, po prostu działa bardzo cicho i tak powiedziałem Wam już wiele razy, komfortowo. A z kolei wyciszenie w trasie do 140, podkreślam, bo szybciej tym samochodem nie miałem okazji jeździć, jest naprawdę dobrze, jak na samochód kompaktowy. Niedawno miałem C5X-a, w C5X-ie oczywiście było jeszcze bardziej komfortowo, no ale to jednak już samochód trochę wyższego segmentu, który jest po prostu lepiej wyciszony, a w tym przypadku jest ono na dobrym poziomie. Coś, co także zaskakuje w C4, to jakość wykończenia i ogólnie przemyślane wnętrze tego samochodu. Macie te specjalne szuflady na tablet, specjalny uchwyt na tablet, schowek przed pasażerem, podwójny schowek w konsoli centralnej, na górze półka na smartfon, tutaj dwa cup holdery, macie również podłokietnik regulowany w jednej płaszczyźnie i pod nim kolejny schowek, schowki oczywiście w drzwiach, a także podłokietnik na tylnej kanapie. Coś, co mi się bardzo podoba, to również na tylną kanapę są dwa osobne nawiewy. To nie jest oczywiste, wierzcie mi, w samochodach tego segmentu, a jednak C4 dba także o komfort termiczny osób na tylnej kanapie. I kolejny stereotyp w tym samochodzie potwierdzamy, czyli fotele. Zawsze jednak te samochody słynęły po prostu z komfortu. Tu jest nie inaczej. Fotele mają raczej delikatne trzymanie boczne, to nie jest ich w sumie chyba główna cecha. Ich główną cechą jednak jest komfort. Fotel ma dosyć szerokie siedzisko i szerokie oparcie, więc dla osób o różnej posturze w tych fotelach po prostu będzie wygodnie. No, nie ukrywam, w szczególności przy wyższych temperaturach brakuje im bardzo mocno wentylacji foteli. No ale tak już jest. Patrzcie, ta droga jest bardzo połatana. Same łaty. Asfalt, łata, asfalt, łata, jeszcze szuter po bokach.
Okej, samochód jakby tam delikatnie się jednak rusza, natomiast i tak to zawieszenie jak na kompakta jest bardzo komfortowe. Jeżeli chodzi o szybsze wchodzenie w zakręty, czy jest niebezpiecznie? Nie, samochód jest w miarę przewidywalny, jednak kładzie się mocniej niż konkurencja właśnie na zakrętach. No nie aż tak, żeby ocierać lusterkiem o asfalt, ale samochód jest wyraźnie miękki. Macie dosyć łagodny zakręt, no i sami widzicie, nie ma dramatu, przyznajcie. On się troszkę kładzie, ale jest tak zrównoważenie miękki. Jest bardzo miękki, ale jednak jak potrzeba jakoś tam się zachować w miarę w swoich ramach, to się zachowuje całkiem dobrze. Nie macie w tym samochodzie w opcji nawet matrix LEDów, podobnie jak nie ma ich w C5X, nad czym bardzo mocno ubolewałem, ale te lampy LEDowe świecą bardzo dobrze w nocy. Mają również asystenta świateł drogowych, który się dosyć często włącza i wyłącza, ale jednak wyłącza na tyle wcześnie światła, by nikogo nie oślepić i same te LEDy świecą po prostu dobrze. Nie mam tam jakichś szczególnych uwag. A oczywiście kwestia wizualna, czy to jego przedniej, czy tylnej części, to sami ocencie go podczas przejazdu i podczas ruchu. Samochód po prostu się wyróżnia. Jest już z nami kilka lat na rynku, ale wciąż wygląda bardzo świeżo. Nietypowo, ale czas na podsumowania C4. No w tym teście celowo było właśnie minimum o bagażniku, tylnej kanapie, stylistyce oraz o wnętrzu tego samochodu, bo to wszystko Wam pokazywałem już dwa razy w C4. Jeżeli chodzi o jego podsumowanie, zaczniemy jak zawsze od wytykania mu wad. Po pierwsze, dla osób, które nie lubią start-stopu, aby go wyłączyć, musimy się wklikać ustawienia pojazdu z poziomu stacji multimedialnej dotykowo. Nie ma osobnego guzika do wyłączania systemu start-stop. Kamera cofania, no podobnie jak to właśnie jest w innych samochodach jeszcze tego segmentu z koncernu Stellantis. Zresztą sami zobaczcie. Teraz sobie wbijemy tutaj bieg wsteczny. No jest to kamera bardziej poglądowa, właśnie udająca z prawej strony ten system kamer 360. Jest ona ok, no w nocy już w szczególności ta kamera potrafi męczyć, natomiast za dnia no jest taka bardziej poglądowa. Na szczęście macie komplet czujników parkowania. Kolejnym elementem są dosyć przeciętne zegary wirtualne, no ich grafika po prostu nie powala i koniec, kropka. W porównaniu do konkurencji właśnie z segmentu kompaktowego, niektóre samochody mają te zegary wirtualne po prostu ładniejsze, a tu są takie bardzo mocno jeszcze analogowe, czy no są cyfrowe, ale takie trochę jeszcze cyfrowe sprzed kilku lat. A także późno reagujący lane assist, który odbija, ale odbija moim zdaniem delikatnie za późno.
Na pewno schowki są bardzo przemyślane, jest ich sporo i są praktycznie w każdym miejscu tego samochodu. Kolejne to po prostu bardzo wygodne fotele oraz tylna kanapa. Dla osób o różnej posturze są to zwyczajnie wygodne fotele w dłuższą trasę, a także do miasta. Ekonomia jednostki napędowej, ale podkreślam, z przekładnią manualną. Silnik jest elastyczny i ma dosyć skromne zapotrzebowanie na paliwo. Bardzo komfortowe zawieszenie, jak na właśnie segment samochodu kompaktowego segmentu C. Zawieszenie jest po prostu komfortowe, pracuje cicho i ma ten delikatnie podwyższony prześwit, co się może przydać części z Was. A także niezłe światła. No tutaj nie ma co gadać. Wyglądają one dobrze, zwyczajnie wizualnie, a także dobrze świecą. Moi drodzy, ale generalnie co Wy byście kupili, chcąc kupić samochód segmentu kompaktowego? W tej chwili macie oczywiście, że Golfa, Civica, no sławną Toyotę Corollę. Te wszystkie samochody u mnie na kanale już były i tam opisywałem dokładnie, który z nich jak mi się widzi. Francuzi, jak zawsze, są trochę inni. Mają trochę takich tych swoich naleciałości, trochę takich tych swoich tutaj bardziej cech budowania samochodów i również jako jedyni starają się połączyć wszystko w jednym. Mówi się, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. W tym przypadku no macie samochód, który jest modny, bo jest podniesiony. Jest samochodem kompaktowym, więc jest autem jeszcze gabarytowo niedużym, bo nie każdy z Was chce mieć dużego SUV-a bądź dużego crossovera typu Qashqai, bądź typu na przykład 3008. Niektórzy jednak wolą mieć coś takiego trochę pośredniego. No, dla mnie ideałem są samochody właśnie typu All-Terrain, bądź typu Scout, Alltrack i tak dalej. Po prostu kombi z podniesionym prześwitem. To są bardzo komfortowe samochody, które z kolei mało palą, bo są jednak bardziej opływowe, ale macie w razie W napęd na 4 koła. No w tym przypadku napęd jest tylko na przednie koła, ale jednak macie podwyższony prześwit, co znowu dla wielu z Was może być zaletą. Aha, jeszcze nie powiedziałem o jednym. Fajnie, że jest head-up display. To również ciekawy ukłon, w szczególności właśnie dla osób, które sporo podróżują w trasie. Natomiast ten head-up display, no niestety jest wciąż zamontowany na takiej tutaj plastikowej szybce, więc ten ekran spod szybia jest rzutowany właśnie na tą plastikową szybkę. Rozwiązanie, które działa, natomiast już jednak jest troszeczkę przeżytkiem. Tak już jest. To jest moje spotkanie, więc podzielmy się opiniami, co wy byście kupili i w ogóle jak się Wam podoba sylwetka Citroena C4 bądź C5X, bo to są takie samochody do siebie już bardzo mocno bliźniacze, oczywiście różne rozmiarowo. Klasycznie, jak się podobało, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!